W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, zapewne każdy słyszał o takim urządzeniu, jakim jest G P S albo nawigacja. Jeżeli ktoś jednak nie słyszał, być może, to bardzo pokrótce wyjaśnię, na czym to polega. Chodzi o to, że jest to elektroniczna mapa, którą można mieć w naszych smartfonach albo na takim specjalnym urządzeniu i służy to do tego, ażeby pomóc nam dotrzeć do jakiegoś celu. Więc wpisujemy tam adres, gdzie chcemy dojechać i ta mapa łączy się z satelitą, wyznacza nam trasę i potem nami kieruje, także dokładnie wiemy, gdzie mamy skręcić, gdzie mamy zawrócić i w spo-, w ten sposób doprowadza nas do celu, do którego zmierzamy. Technologia jest rzeczywiście bardzo zaawansowana i w tym czasie jednak wydaje się, że te mapy działają bardzo dobrze i są dużą, dużą pomocą dla nas w, w naszych podróżach. Ja sobie nie wyobrażam, jak na przykład, nie wiem, w okresie kolędowym trafić do wielu, wielu domów naszych wiernych bez takiego G P S a. Jest to bardzo użyteczne i bardzo pomocne urządzenie. Ale chciałbym tutaj właśnie opowiedzieć teraz taką historię, która się przydarzyła jednemu z naszych księży przy okazji właśnie wizyty kolędowej. Jak może taki G P S wprowadzić, właściwie nie, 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 nie G P S, tylko sam użytkownik wprowadzić siebie w błąd. A mianowicie ten kapłan, mając jechać do pewnej miejscowości oddalonej około dwustu kilometrów od Warszawy, ale na zachodzie Warszawy, wpisuje nazwę tej miejscowości, dokładny adres i wyskakuje mu rzeczywiście, y, trasa, gdzie ma jechać, ale na tą trasę nie patrzy, widzi, że kilometrażowo się wszystko zgadza, y, czasowo również, więc sobie klika dalej i przechodzi do, do już do tego, powiedzmy, do tych poszczególnych etapów, czyli nie wiem, za pięćdziesiąt metrów skręć w prawo, potem skręć w lewo, na rondzie jedź prosto i tak dalej. Więc sobie siada do samochodu i z największym zaufaniem po prostu jedzie. I nie zastanawiając się, czy jedzie we właściwym kierunku, czy jedzie nie we właściwym kierunku. I kiedy dojeżdża tenże nasz kapłan do miejscowości, którą sobie wyznaczył jako cel, to się okazuje, że jest dwieście kilometrów na wschód od Warszawy, a miał być dwieście kilometrów na zachód od Warszawy. Okazuje się, że tam również jest miejscowość o takiej samej nazwie, tyle że nie ma tam nikogo, kto by był zainteresowany przyjęciem kolędy naszego, naszego księdza.
Drodzy wierni, dlaczego to mówię? Dlatego, że to jest taki świetny obraz naszego życia duchowego. Otóż Pan Bóg dał nam najpierw drogę do nieba, i tą drogą jest Pan nasz Jezus Chrystus. I żebyśmy na tej drodze nie zboczyli ani na lewo, ani na prawo, dał nam też niezawodny G P S. I tym niezawodnym G P S-em jest Duch Święty. To jest ten dar od Ojca Światłości, który przychodzi i jest nam dany po to, ażeby wskazywać nam właściwą drogę, ażebyśmy nie skręcali ani na prawo, ani na lewo, tylko żebyśmy podążali tą właściwą drogą do Królestwa Niebieskiego, i żebyśmy dotarli tam, gdzie Ojciec Światłości wszystkich nas oczekuje i chce nas przygarnąć. I tutaj, drodzy wierni, z całą pewnością pojawiają się też i fałszywi handlarze takimi G P S-ami. I te G P S-y są w jakiś sposób wybrakowane, które wydaje się, że również prowadzą nas do celu, ale się okazuje, że prowadzą nas na manowce. A mianowicie takimi handlarzami G P S-ów niedoskonałych, albo wręcz bym powiedział fałszywych, jest to nasze ciało, świat i szatan. Te, ci handlarze takimi G P S-ami wyposażają ludzi w takie G P S-y, które nie pokazują całej trasy na początku, tylko od razu pos-, pokazują poszczególne etapy. Tam, czyli pięćdziesiąt metrów, sto metrów, trzysta metrów i nie dalej. I w sumie jedzie się w ślepo. I wydaje się, że jedzie się do szczęścia, ponieważ ten etap wydaje się być całkiem sensowny, ale nie do końca wiem, w którym kierunku jadę. A każdy chyba wie, że jeżeli się wybierze źle drogę, to im dłużej na tej drodze się będzie, tym dalej od ce-, od celu się od-, odjedzie. I dlatego też, drodzy wierni, człowiek, który przyjmuje takiego G P S-a od swojego ciała, albo od świata, albo od szatana wprost, z całą pewnością będzie się kierował pewnym poczuciem szczęścia i będzie chciał tego szczęścia i będzie sobie ustawiał takie małe odcinki, czy albo inaczej, będzie odczytywał te małe odcinki i będzie mu się wydawało, że znowu tutaj się udało, znowu jest jakiś mały sukces, znowu doznałem jakiejś przyjemności, znowu ktoś okazał mi szacunek, tutaj zdobyłem jakieś środki materiale, materialne i tak dalej, i tak dalej. I człowiek jedzie, nie wiedząc, że na końcu tej trasy jest zagłada, że ta, ta droga jest donikąd, znaczy donikąd, właśnie do, rzeczywiście do tej, do tej pustki i nicości, jaką jest, jest piekło. Natomiast Ten G P S Boży, Duch Święty ukazuje nam najpierw całą drogę. Ukazuje nam Pana naszego Jezusa Chrystusa jako drogę do nieba i potem pokazuje nam poszczególne etapy, jakie mamy pokonać. I dlatego też te, ta nawigacja jest o wiele, wiele bardziej bezpieczna, jest właściwie jedyną bezpieczną, jeżeli jest, poddajemy siebie pod kierowanie właśnie Ducha Świętego. Ale jak to konkretnie zrobić, ponieważ tutaj na razie mówię obrazami i obrazy wydaje mi się, że są w miarę czytelne, natomiast należy to przełożyć na naszą rzeczywistość, bo przecież nikt z nas nie ma takiego sprzętu, przez który Duch Święty nam, nie wiem, daje konkretne instrukcje, że teraz rób to, a, albo teraz zaniechaj tego. Natomiast w jaki sposób Duch Święty nami kieruje? Oczywiście przede wszystkim, i mówi nam o tym Pan nasz Jezus Chrystus, misją Ducha Świętego, który przychodzi tutaj na świat, jest przekonać świat o grzechu. To jest pierwsza sprawa, która, e, która jest takim znakiem wyraźnym działania Ducha Świętego. Cóż to znaczy w konkrecie? Otóż Duch Święty, którego Pismo Święte nazywa pocieszycielem, parakletem, obrońcą, adwokatem, przychodzi, ażeby spełniać swoją rolę obrońcy przez oskarżenie. Przychodzi, ażeby najpierw wykazywać nam nasze wady i nasze grzechy i w ten sposób, drodzy wierni, Duch Święty spełnia swoją podstawową misję. Otóż dlaczego tak jest? Dlatego, że no, jak i każdy G P S, jeżeli zjedziemy z trasy właściwej, to za chwilę zacznie nam mówić: wróć na tą właściwą trasę. Dlatego, że jesteś na złej drodze, tak? Odszedłeś od właściwej drogi. I dlatego też nie utwierdzanie w tym, jedź dalej sobie tą drogą, no byłoby na szkodę kierowcy. Dlatego też i Duch Święty w pierwszym rzędzie ukazuje nam nasze wady i nasze grzechy. I oczywiście w zależności od tego, jakie mamy grzechy, takie oczywiście jest i upomnienie. Upomnienie Ducha Świętego zawsze jest w jakiś sposób dotkliwe, ponieważ my tego nie lubimy, nie lubimy stawać w świetle Bożym, ponieważ wolimy nie patrzeć na swoje, na swoje wady, wolimy, dajmy na to, patrzeć bardziej na wady naszych bliźnich. Bo to wtedy to jest taki miły sport, kiedy ja mogę sobie, nie wiem, w przeciągu jednej minuty wynaleźć na przykład sto wad mojego bliźniego. Jak sobie pobiję taki rektor, rekord, to się wtedy cieszę, że o, udało mi się, ponieważ wyciągnąłem tyle i tyle brudów u mojego bliźniego. Natomiast nie sprawia nam najmniejszej radości patrzeć w swoją duszę i wynajdować wady we własnej duszy. Dlatego Duch Święty chce nam to umożliwić. I stąd przychodzi i za każdym razem pokazuje nam te nasze wady. Dla tych, którzy grzeszą śmiertelnie, będzie to rzeczywiście bardzo surowe upomnienie, ale jak ktoś nie grzeszy już grzechami śmiertelnymi, czy w takim układzie ma taryfę ulgową? Otóż nie. Duch Święty i wobec tych, którzy grzeszą tylko grzechami poprzednimi, również pokazuje całą wagę grzechu w perspektywie Bożej. Nie tak jak człowiek mówi, a to jest tam grzech lekki, nie ma czym się przejmować. Dla Pana Boga nie ma grzechów lekkich, nawet nasze grzechy powszednie są obrazą Bożą i dlatego też pokazuje Duch Święty nasze grzechy w perspektywie Bożej jako wielką niewdzięczność, jako wielką opieszałość, jako wielką gnuśność z naszej strony wobec wielkiej miłości Pana Boga wobec nas. Dlatego też, drodzy wierni, pierwszą taką praktyką, którą powinniśmy zastosować w naszym życiu, to jest praktyka rachunku sumienia. I rzeczy, rzeczywiście doświadczenie pokazuje, że ciężko nam z tym idzie, dlatego że no, to nie jest przyjemne. Wolelibyśmy tego nie robić. Tutaj też i diabeł mówi, daj spokój, jesteś zmęczony, cały dzień pracy, Nasza, nasze ciało też jest oporne, nic tutaj nie potrafi wynaleźć. Ale czy się modlisz żarliwie do Ducha Świętego, żeby cię oświecił? Czy chcesz rzeczywiście przybliżyć się do światła? Jeżeli się przybliżasz do światła, to z całą pewnością nie będziesz zachwycony tym, co zobaczysz. Bo to, to jest tak jak na pozór wysprzątane mieszkanie, kiedy przechodzi przez te mieszkanie promień słońca, to zaraz widzimy w tym promieniu te kurze, które się unoszą. Bez tego tego nie widać. Wydaje się, że mieszkanie jest naprawdę pięknie wysprzątane, ale wystarczy jeden promień słońca i zaraz widzimy ten brud, który się unosi, który osiada na meblach, na podłodze i tak dalej. I tak samo jest tutaj. Jeżeli przybliżasz się do tego światła, to nawet jak ci się na pozór wydaje, że jestem całkiem w porządku człowiekiem, takim nikomu nie szkodzę, to w pewnym momencie zaczynam dostrzegać, że wcale tak dobrze nie jest. I tutaj odkrywam takie grzechy, tu odkrywam takie niewierności, tu odkrywam takie niedoskonałości i się okazuje, że tego jest naprawdę bardzo dużo i że w perspektywie Bożej miłości, że to są bardzo poważne rzeczy, ponieważ powodują mój zastój duchowy, ponieważ powodują, że nie potrafię ruszyć w ogóle do przodu, tylko ciągle drepczę w jednym miejscu. Drodzy wierni, na to działanie Ducha Świętego jednak jest, znamionuje się tym, że ukazywanie nam naszych słabości nie jest po to, żeby nas dołować.
I zasadniczo, kiedy Duch Święty ukazuje nam naszą niewierność i nasze grzechy, to nigdy nie powoduje takiej, powiedziałbym, takiej duchowej depresji. Absolutnie to nie jest znak działania Bożego, takie załamanie się, opuszczenie głowy i powiedzenie, że to już nie ma sensu, jestem beznadziejnym przypadkiem i nic z sobą nie dam, nie, nic się ze mną nie da zrobić. Duch Święty, jako rzeczywiście ten, który ma być przewodnikiem, tym, który ma wskazywać nam trasę, pokazuje nam, jak mamy z tego wyjść. I nas oczywiście sukcesywnie prowadzi do naszego celu. Dlatego znakiem działania Ducha Świętego jest właśnie większa, większa wiara, większa nadzieja i większa miłość. Ten zapał, który w tych cnotach teologalnych się objawia, jest tym, tym znakiem rzeczywiście działania Ducha Bożego. Widzimy to u świętych. Oni rzeczywiście nieraz piszą o swojej niewierności, o swojej grzeszności, o swoich upadkach, ale to nigdy nie powoduje u nich jakiegokolwiek zastoju duchowego. Wręcz przeciwnie, to powoduje jeszcze większe staranie i większy zapał do tego, ażeby Panu Bogu wynagrodzić za, za dotychczasowe niewierności, za, za, za dotychczasowe wszelkie zniewagi Jego boskiego majestatu. Natomiast zły duch czasami posługuje się podobną metodą, jako że próbuje małpować Pana Boga, więc też nam ukazuje nasze wady, ale po to, żeby nas wbić w ziemię, po to, żeby pokazać, że jesteś beznadziejnym przypadkiem, że nic już z tobą się nie da zrobić i że po prostu nie ma sensu, żebyś zawracał głowę Panu Bogu. I człowiek nieraz potrafi rzeczywiście się przerazić swoją grzesznością. Czasami jest to prawdziwy obraz, czasami też jako ojciec kłamstwa szatan daje nam pewne miraże, czyli zagęszcza te farby, malując nasz obraz w ten sposób, ażeby nam się wydawało, że jest jeszcze gorzej niż jest w rzeczywistości, po to, ażeby powiedzieć sobie, to już nie ma sensu, wszystko jest przegrane, wszystko jest skończone. Tyle, że, drodzy wierni, jeżeli przyjmiemy taką strategię, to gdzie skończymy? Na jaką trasę wyjdziemy i którędy będziemy podążali? Oczywiście, że będziemy podążali do właśnie tego nihilizmu, będziemy podążali do wiecznej zagłady. Więc nie jest to droga w żaden sposób doskonała, wręcz przeciwnie, droga bardzo niebezpieczna. Tutaj, drodzy wierni, następnym takim znakiem działania Ducha Świętego to są dobre natchnienia, które nam daje i o których również nie powinniśmy nigdy zapominać. Oprócz tego, że nam ukazuje nasze, nasz, naszą kondycję, to zarazem nam ukazuje Piękną perspektywę. Ukazuje nam rzeczywiście, że nie musimy być takimi grzesznikami. Wcale nie musimy Pana Boga obrażać, wcale nie musimy powtarzać tych samych grzechów i wcale nie musimy być takim, taką średnią krajową, nie musimy być takim przeciętnym człowiekiem, tylko możemy być rzeczywiście ludźmi świętymi. I do tego nam daje bardzo konkretne rzeczy, bardzo konkretne propozycje. Tak jak nawigacja mówi, za pięćdziesiąt metrów skręć w prawo, tak samo i Duch Święty nam mówi, że w tym momencie dobrze, żebyś zrobił to, dobrze, żebyś zaniechał tego, dobrze, żebyś wstał od biurka, dobrze, żebyś, nie wiem, się pomodlił, dobrze, żebyś pozmywał naczynia, dobrze, żebyś zaścielił łóżko, dobrze, żebyś teraz zajął się swoją pracą albo poświęcił czas swoim dzieciom i tak dalej, i tak dalej. To są te sygnały, które daje nam Duch Święty w naszej tej duchowej wędrówce. Nieraz jest tak, że nie posłuchamy, może nawet częściej jest tak, że nie posłuchamy. I tak jak ta zwykła nawigacja wtedy szuka innej trasy, tak samo Duch Święty znowuż próbuje znaleźć nam trasę, żeby nas wyprowadzić na tą właściwą drogę, aczkolwiek już coś zmarnowaliśmy. Już pewien czas gdzieś tam został zepsuty, niewykorzystany zgodnie, zgodnie z jego przeznaczeniem i dlatego też przybliżamy się wolniej do tego celu, który powinniśmy osiągnąć szybko i bezpiecznie. Ale mimo wszystko, dopóki żyjemy, Duch Święty ciągle daje nam pewną nową alternatywę. Czy to znaczy, że można być, tak powiedzmy, lekkomyślnym i nie słuchać Jego natchnień? Otóż nie, ponieważ im bardziej jesteśmy głusi na Jego natchnienia, tym mniej tych natchnień do nas przychodzi, ponieważ według tej zasady, którą Pan nasz Jezus Chrystus powiedział, że nie godzi się rzucać pereł przed wieprze, jeżeli się okazujemy takimi wieprzami wobec Ducha Świętego, to rzeczywiście staje się tych, powiedzmy, tych łask dostajemy coraz mniej, tych natchnień dostajemy coraz mniej i trasa naszego życia staje się coraz bardziej żmudna i skomplikowana, prowadząca przez wielokrotnie przez wyboiste drogi, tylko dlatego, że sami chcieliśmy na tych drogach się znaleźć. Dlatego też jak się przybliżyć, jak do tego Ducha Świętego, jak spowodować, ażeby On zaczął w nas działać. Otóż Duch Święty w sposób szczególny i wyjątkowy wybrał Najświętszą Maryję Pannę Niepokalaną jako swoją oblubienicę i używa jej jako swojego narzędzia. Dlatego też nasze nabożeństwo do Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny powinno być rzeczywiście takim Ukierunkowaniem nas na tego, na tego boskiego G P S-a, na, tę, na tą boską nawigację, która ma nas poprowadzić przez Niepokalaną do Królestwa Niebieskiego. Duch Święty objawia nam za pomocą nabożeństwa do Matki Bożej, jak mamy postępować, jak mamy żyć, jak mamy upodabniać się do Pana naszego Jezusa Chrystusa. I ten, kto rzeczywiście do Niepokalanej się przybliża, ten jest czuły na te sygnały, które Duch Święty daje. I im bardziej głębokie ma nabożeństwo do Matki Bożej, tym wierniejszy jest w swoim podążaniu za wskazaniami Ducha Świętego. Wtedy ten płomień, który płonie w niepokalanym sercu, żywy płomień miłości, tej, tej miłości uosobionej Ojca i, i Syna, czy Ducha Świętego jako takiego, zapala się również w sercach naszych. I tenże Duch Święty rzeczywiście staje się dla nas światłem i przewodnikiem. I obyśmy tylko i wyłącznie takiego przewodnika mieli. I obyśmy w życiu swoim, tak jak Najświętsza Maria Panna, zawsze i wszędzie, w każdej sytuacji słuchali Jego natchnień, Jego wskazówek i tylko taką drogą postępowali, nie zbaczając ani w lewo, ani w prawo od tej drogi, którą jest Pan nasz Jezus Chrystus, by po tej wędrówce tutaj, bezpiecznej pod przewodem Ducha Świętego, mogli się wszyscy tutaj obecni połączyć w Królestwie Niebieskim, w domu Ojca naszego w niebie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.